Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. Nadszedł czas sadzenia tulipanów. Ja dzisiaj będę sadziła sierpień, koniec sierpnia, początek września. To jest najlepszy okres właśnie do wsadzenia cebulowych kwiatów. Co możemy posadzić? Jak widzicie, będziemy dzisiaj sadzić tulipany, będziemy sadzić szafirki, będziemy również sadzić inne kwiatki cebulowe. Co jeszcze można posadzić? Jeszcze można posadzić na przykład hiacynty. Cebulowe rośliny, tulipany, narcyzy. Są to kwiaty, które potrzebują stratyfikacji, czyli zimowego przechłodzenia. Tak zaprogramowała natura, że one muszą przezimować właśnie okres zimy, okres chłodu w ziemi. Jaka jest zasada sadzenia? Oto zasada jest znana wszystkim. Sadzimy na głębokości trzykrotnie głębiej niż wielkość cebulki. Jak widzicie, tutaj największe są cebule narcyzów, natomiast najmniejsze cebulki szafirków. Przypominam, 3 razy wielkość cebuli, taką głębokość do ziemi. Na razie Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć, pa pa.